Hejże, ale ja pierdzielę, nowe przywitanie, co to było? Moi drodzy, kolejny odcinek, witam bardzo serdecznie, oczywiście zielonkawy, zielony palion was wita. Moi drodzy, jestem ogórem i mam o wiele więcej mocy, o wiele więcej naładowanej baterii przez to, że jestem ogórem. I moi drodzy, dzisiaj wchodzimy do następnego portalu. Dzisiaj musimy oczywiście znowu zejść, sprawdzić info, jakie on nam dał i zobaczymy, jak to będzie ciąg dalszy naszej pięknej przygody. Oczywiście razem, widzowie, razem tą przygodę przeżywamy, ale na tym początku tego odcinka standardowo zawsze to jest oczywiście, wiecie, widzowie, muszę to mówić? Muszę? Dobra, muszę chyba. Łapeczkę do góry zostaw. I subika, tak. I na ekranie trzech ostatnich obserwujących. Dziękuję, że mnie obserwujecie. Zaobserwujcie. Tak, także dziękuję wam za wszystko, przyjaciele. A teraz schodzimy do jamy ustnej on, bardziej do żołądka, czyli w dół. I idziemy czytać nasze piękne rzeczy, tak? Co, bo nie wiem, co tu jest, ale dobrze. Dobrze ci idzie, o dziwo, już trzeci portal za tobą. Tym razem w czwartym portalu troszkę więcej czasu spędzisz. Nie, no znowu. Jeśli to ma być znowu taka przygoda, jak była w tym portalu, to darujcie sobie. A mianowicie wejdziesz do świata, gdzie herobrine istnieje. Oh, okej. Serce mi przestało bić. Czy umieram, widzowie? Umieram? Nie, żyję jednak. Herobrine. Ja pierdzielę, widzowie, to jest Ej, patrzcie, to jest nawet powiązane. Ej, o dziwo to jest powiązane, bo patrzcie, jest glowstone. Ale mam schizę teraz, widzowie, to jest glowstone i to jest portal z Herobrine'em. Co teraz? Co teraz? Mam tam wejść czy nie wejść? Ja muszę tam wejść, ale ja pierdzielę, boję się, widzowie. Trzymajcie mnie. Trzymajcie mnie. Ja nie mogę, potem piąty, od piąty jakiś crafting jest, ale dziwne. Potem jest gąbka, potem jest grzyb, potem jest redstone, zielonki i... O Jezu, ten bedrock to mnie najbardziej boi, boję się tego, ale okej. Spoczko, przyjaciele. Nie ma problemu. Co, wchodzimy, co? <laughs> Nic nam nie pozostaje niestety, przyjaciele. Pora wejść. Lecimy. Już się cykam. Jestem, przyjaciele! Czy to jest świat Herobrine'a? Nie, widzę, że... Krew, no z bomby, oczywiście. Czaszki, krew i kurde Herobrine. No standard, nie? Przede wszystkim. To jest, o nie, po angielsku, moi drodzy, jest wszystko. Oj, dzisiaj, moi drodzy, będzie nauka po angielskiemu. No nie wiem, czy sobie damy radę. Ja z angielskiego jestem taki w miarę nie najlepszy, nie najgorszy, taki pośrednio, czyli będzie ciężko mi czytać jakieś ciężkie rzeczy, ale w miarę będę ogarniał. Boję się bardziej o was, przyjaciele. Ale to jest ogólnie, że to jest mapka o Herobrine, moi drodzy, zasady są takie, że nie mogę niszczyć nic i mapka jest dla jednej osoby i tyle. Moi drodzy, jesteśmy w mapce, gdzie z Herobrine'em. Ja się cykam, ale okej. Dobrze, dobrze. Możemy iść, co? Co? Idziemy? Świat! Damy sobie radę. Przeżyjemy. Chodźmy, chodźmy. O. Okej. A, są opcje. Render distance to jest 15. Niech im będzie. Mamy 15, brightness, okej, mam wszystko. No nic, ja mogę iść. Ja mogę iść.
Nie wiem, czy smoothing lights to jest to, ale okej. Olać, ja nie mam po angielsku. Dobrze. Idziemy? Co to jest w ogóle za płytka, ty? Ja nie chcę tam wchodzić. A jest wyjście, dobra, mogę wejść. O, cześć Stefan, jak tam u ciebie życie? Co sprzedajesz? Befsztyki? Befsztyki sprzedaję. Aha. Teraz no przecież... A, muszę mieć kości i tego. I te mięso zgniłe, żeby się z nim handlować. No, chyba widzę, jak nakliknę na niego, nie? I co on sprzedaje? Natychmiastowe leczenie. Ale zarąbiste potki sprzedaje. Ja coś czuję, że tu będzie jakaś walka. Dobra. Ja coś czuję, że tu będzie jakaś walka. La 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 la. Uhuhuhu. Czyli muszę wrzucić brika. Brika. A tu jest cegła. No briczek i muszę tutaj to wrzucić. Okej. O, łatwizna. Na razie idzie. A, to <laughs> jest dopiero początek. O nie. 5 różnych armorów jest. Game mode musi być na adventure. No i co? No to co? To zaczynamy, przyjaciele, przygodę. Jezu, ja się cykam. Ja boję się, że z angielskiego jestem ciapa teraz i tu będą ciężkie te, ale dobra, może damy radę. Okej, przyjaciele. Jezu, gdzie ja jestem? 4 miesiące temu. Moi drodzy, czyli my jesteśmy tak. My jesteśmy Stevenem ogólnie. Ja to tak mniej więcej wam powiem, o co chodzi. My jesteśmy Stevenem i Steven miał oczywiście przyjaciół. No ja na przykład nie mam przyjaciół. O kurde! Jara się dom! Ile tam jest zombie? Jara się dom, co jest? Dobra, szybko. O nie. O Jezus, dom pali się, ja pierniczę. Czekajcie, pobiegnijmy tam. A tu Max jakiś krzyczy do nas. Ja pierdzielę, zombie nas jeszcze będzie. Przecież ja tego nie ugaszę, no nie ma bata. Nie mogę nawet gasić, dobra, olejmy ten dom. On się spali cały. Nie mam wyjścia. Dobra, wracam tam. Jezu, nie, a, jak się cykam. Jest za dużo tych zombie. Dobra, wracamy na chatę. No powiem wam tą historię. Moi drodzy, my jesteśmy Stevenem. Steven miał przyjaciół. Ogólnie właśnie wbił do nich herobrine ogólnie i działy. Nie wiem, czy ci przyjaciele zginęli, czy coś im się stało. No, ale Steven musiał odejść z tej wioski, znaczy odszedł sam, bo widział, co się dzieje i był mądry, i mądrzejszy od innych i po prostu odszedł. Ale teraz wraca i będzie walczył o swoje po prostu. Także, moi drodzy, my jesteśmy walecznym Stevenem, a tu mamy książkę jakąś. A, mogę to podnosić. Ależ stinks. Kości? Po co mi kości? Siema, mamy kości. Siema, mam kości. O, mieczyk! O, będę miał czym bić tych, kurde, zombiaków. O, mieczyk jeszcze jeden. O, jak fajniutko. O, jak fajnie. Dobra, to co, wychodzimy, tu już nic nie ma. Moi drodzy, musimy walczyć. Musimy walczyć. O, pa, krzesło, ale zarąbiste. Jest w ogóle bez modów żadnych. Dobra, to będziemy... O, lecimy z tymi, kurde, kasztanami wszystkimi. Szkoda, że to jest... Wszyscy, wszyscy, gdzie wy jesteście? Chodź, chodźcie, chodźcie na wojnę.
Dobra. Jezu, ale ich tu jest... Jezu, ile ich jest! Ej, ja zginę zaraz! A co się stanie, jak zginę? Koniec historii? Dobra, nie chcę sprawdzać. Dobrze, mam pełno rotten fleszy. Okej. No dlaczego te domy się palą? Ała, ała, kurde! Nie mogę tego ugasić, czajcie to? Ja nie mogę, domy się zaczęły palić, zarąbiście. Przecież to jest dramat. Dobra, mieczyk kolejny. Jezu, czemu tu się wszystko pali? Przestań się palić. O, zenchantowany miecz. Pa, buty mamy, siema, już nie będziemy boso chodzić. Boso przez świat. Przyjaciele, jesteśmy w świecie Herobrine'a, ja się w ogóle cykam, nie? Także jak coś to walczymy razem. Ej, kurde, mogę to tak podnieść? Nie, bo ja jem to od razu. No podnieś, bo będę mógł potem handlować z tymi villagerami. I to będzie masne. Okej, tak, to sobie odłóżmy. To sobie zabierzmy, bo to się rozwali. No, jesteśmy w domciu, przyjaciele, jesteśmy... No czemu ten dom się cały pali? To jest Stefan, zaraz tam pójdziemy do Stefana. Może będzie nam... Ej, czemu ja się nie leczę? Czekaj, to ja lepiej się zabiję. Jak chcę sprawdzić, co się stanie, jak zginę. Lepiej teraz niż później. A, ja się... Ej, nawet mi nie zabrało expa ani nic. Ej, to zarąbiście. Po prostu jak się ma checkpointa, to się chyba respisz w tym miejscu po prostu, gdzie ten. Okej. Mnie to bardzo cieszy. Tu mogę pozbierać? O, a proszę, pewnie, że można. <laughs> Jak się zniszczy. Normalnie nie mogę niszczyć, ale pa. Ciach, ciach, ciach. Kradniemy. Widzowie, kradniemy. Potrzebujemy żarcia. Ej, pa, a tu się nie da. Nie no, da się, da się. Wszystko się da, jak się chce, to się da. <laughs> Ej, zabieramy i sobie robimy chleb, będziemy mieli jedzenie. No, patrz, kurde, raz działa, raz nie. Trzeba idealnie naskoczyć na to. Pa, pyk. Dobra, mamy. Nasiona walić tam, przestańcie mi się brać nasiona. Moi drodzy, jest tu gdzieś crafting? Farmhouse. Pa, spodnie mamy. A co? Ja tu mogę orać? Nie, nie mogę. No to po co mi ta motyka? No dobra, olać, olać, mam motykę, może... A może sprzedamy wieśniakowi i będzie super, moi drodzy. A może sprzedamy, a czemu by nie? Dobrze, mamy tu crafting. Walniemy sobie chleb. Elegancko, mamy więcej żar... A patrz, ile marchewek mamy. Gościu, my jesteśmy ustawieni. Okej, dobra, idziemy tam do tych ziomków, co tam w domku są. Okej, każdy domek najpierw przelećmy po kolei. Tu jest zniszczony domek. A, tu jest nieupieczone jedzonko, a ja węgla nie mam, to nie bierzemy. O, to jest upieczone. Nie, o, w wędzarkach też jest żarcie. Siema. W lejach. A tutaj? Nie, tutaj nic nie ma. Dobra. Okej, dobra, to olać. Idziemy dalej. Idziemy sobie dalej przez świat. Tutaj mamy skrzynkę, a tutaj już byliśmy. A, czyli nam dwa domki zostały, tak? Chodźmy tutaj, bo tu są drzwi drewniane.
Ej, Stefany. <gasps> Pa! Co się stało? Ja i Jen, <laughs> to jest Jen. I Max. Max i Jen. O nie, to jest Jen, a to jest Max. Moi drodzy, czyli oni... O, tu jest jakiś ty! Ty! Tajemnicze zejście! No nie mogę tam zejść. Czyli Jen i Max, moi drodzy, opowiadają, znaczy oni w sumie nic nie opowiedzieli, tylko po prostu powiedzieli sobie, że se smażyli steki, tam schabowe czy co tam i nagle usłyszeli, że walnął piorun i się zaczęła wioska palić, nic więcej mi nie powiedzieli i dali mi niby jakiś mikrofon, jakbym, że mogę sobie z nimi pogadać, kiedy chcę. Coś takiego mi powiedzieli i nic więcej nie mówili, także okej, jedziemy dalej, przyjaciele. Ja to mniej więcej nie będę czytał na bieżąco, bo też nie jest takie dobre, tylko sobie muszę przeanalizować i będę wam to bardziej po prostu opowiadał, o co chodzi. O, mogę wejść, o, siema. Coś tu jest? Halo, halo? Chyba nie. A mogę, co jest u góry? Tu jest wieża kolejna, patrz, patrz, patrz. Może tu coś będzie? Nie, tutaj nic nie ma. Dobra, to wchodzimy do środeczka w takim razie. Dzień dobry, Stefany, dzień dobry. Jam jest Palion. Ja nie mogę tego zabrać. Proszę oddać mi... O, mogę, mogę. Dobra. O, okej. Mamy łuk! Ja pintole, pato! Dobra, to odłóżmy w sumie. Jak mamy już tyle mieczy, to nawet nie potrzebujemy więcej. Mamy łuk, mamy 7 strzał nawet już. Zarąbiście. Coś jest? A, dryndek jest tylko. Jest tylko dryndek i nic więcej. Oprócz dryndka nic nie ma. To czekaj, co teraz? Ja mam wrażenie, że my wszędzie przelecieliśmy już. Tu jakieś zejście. Przynajmniej w każdym domu byliśmy. <gasps> Wyjść można, dobra, to wychodzimy, przyjaciele. Ja nie wiem, czy to jest dobre. O nie! A jak wyjdziemy, to nie wejdziemy. A tu co ty? Co oni tacy zenchantowani? Chodźcie. Chodźcie, zabiję was, kurde. To są chyba wojownicy od tego Herobrine'a, tak obstawiam. O, no zgiń! Ile oni mają życia w ogóle, co jest grane? To jest nienormalne. Dobra, biegniemy. O kurde, następny! Ja pierdzielę. A ten jest szybki! To ten co taki szybki? O, gacie, gacie, a nie, ale dobra. W sumie zabiorę sobie. Już nie mam miecza. Mam ostrość. A w ogóle patrz, tier 1 sword, czyli to jest pierwszy miecz, taki wiesz, początkowy. A to pa jaki goryl, ty! Ja pierdzielę, pa go się zabić nie da. Ej, to jest nienormalne. To jest nienormalne. Dobra, idziemy dalej w takim razie, olać. Ja nie mogę, to są jakieś prokoksy. A to co to jest? A tu są jakieś dwie ścieżki, ale najpierw pójdziemy tą bardziej wyasfaltowaną. <laughs> Co ja powiedziałem, wyasfaltowaną. Dobrze, dzień dobry. Czy je... O kurna, to są... O właśnie! To jest jakiś grób Anny i Dave'a? To tak nie znamy. O nie, to jest ten Noah, moi drodzy, to jest chyba przyjaciel od tego. O, od nas w sumie, od nas. Od tego ziomka. <laughs> Od Stevena. Ja pierdzielę, patrz to. My jesteśmy już cali nadziani, a to? Jest to samo, no.
My jesteśmy cali nadziani. O tu? Nie, tu jest hełmik. Żarcie. Hełmik, to są te same rzeczy, ale zabierzemy sobie. Mogą się już przydać, bo one się bardzo szybko niszczą. Dobrze, i co teraz? O, tu jest... Ja pierdzielę, tu jest w ogóle cmentarz jakiś. Cmentarz, okej. O, no i teraz mamy już wszystko. Elegancko. Dobra, tu... A tu co? A nie, to jest po prostu zwykły cave'ik. Dobra, olać, olać. Idziemy dalej. Tu jest jakieś zejście. Golden Nice Dungeon. O nie, tam jest jakiś dungeon. Nie, ja tam nie chcę schodzić. Widzowie, ja tam nie chcę schodzić. Co tu jest? Kolejne ścieżki. Nie idź tam. No chyba was powaliło, pewnie, że tam pójdę. Tylko poczekaj, tędy. Przecież to... <laughs> Przecież to można zrobić tak. Elo? <laughs> No dobra, ale co tu jest mostek? Najpierw sprawdźmy, co tu jest. Tu jest mostek. Do czego ten mostek prowadzi? Ja pierdzielę, gdzie ten most prowadzi? Ja tylko zerknę i zaraz tam przyjdziemy, bo ja chcę tam iść do tego dungeonu jeszcze. To jest kurde dużo rzeczy do roboty w ogóle, widzowie. Tak, to on miał rację chyba, że ten odcinek będzie kurde, wiecie, podzielony, ale będą długie te odcinki, przyjaciele. Co tam jest jakiś dom? Tam jest dom, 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 dom. Jaki dom? Alistar Village. To jest jakaś wioska. Ale kogo to jest dom? O kurde, nie. Na razie wracajmy. Moi drodzy, zróbmy wszystko po kolei, żeby się potem nie zgubić. Naprawdę, robimy wszystko po kolei i wracamy i idziemy tam do tego dungeonu w takim razie. Ja chcę po prostu po kolei z wami przeżywać tą piękną, moi drodzy, przygodę oczywiście i chodźmy tędy. Tam jest jakiś mostek, ale nie. Dobra, wróćmy tam, idziemy do dungeonu i nie ma gadki. Nie ma gadki, potem pójdziemy tam w tą i w tą stronę, to jest dużo do roboty po prostu. Chodźmy, sprawdzimy, co tam jest w ogóle, bo nie mam pojęcia szczerze. Enter, tego nie mogę klikać, no. Mam tu iść, mam tu po prostu wejść. Kości, to kości zabierzemy. O nie, jak ja tu kliknę, to wiecie, co się stanie? Zombie się pojawi, 100%. A nie! Ja potrzebuję świecącej dźwigni. Czyli to. Świecąca dźwignia. Lever. Mogę? Dziękuję. Podnieśmy to przez, bo ja nie wiem co my... Bo ta ściana się prawdopodobnie otworzy, ale ja nie chcę... No nie mogę tego podnieść! Kurde. A to mogę od razu podnieść, nie? Ale żeby podnieść to... Nie, tej kości się chyba nie da. A już nie działa. <laughs> To jest na raz. Okej, jesteśmy. No i będzie jazda. Ja coś... O kurde, nie, jestem zamknięty, ja tam muszę iść. A ten co taki szybki? Ile was tu idzie? Jaka armia od tego? Kurde, Herobrine'a. Ja pierdzielę, więcej was nie było? A tu jaki goryl, pa.
Mogę cię zabić, czy nie? O, dziękuję. Zabiłem cię. Jezu, jaki ja mam syf w tym eku już. Zbieramy to. Ja nie wiem po co. To nie mogę zebrać. Książka, książka, coś tu jest? A tu? Nie. Dobra, najpierw idźmy przed siebie, bo tam jest zamknięte i tak, nie? Także nic tu nie zrobimy. O, o, o! Przejście, nie wiem, czy jest wyjście. Najpierw chodźmy tutaj. Jakie to jest giga duże. O, tu jest pusto, dobra, zarąbiście, tu jest pusto. Mamy tak, buty, kolejny łuk, ale łuk jest ten sam. Łuk jest ten sam. Tu nie mogę wejść. Czemu ja tu nigdzie nie mogę wejść? To jest wszystko pozamykane. Patrzcie, tu jest pozamykane. O, kolejne strzały. Jezu, ja nie mam miejsca. Widzowie, ja nie mam miejsca totalnie. Zbieramy te strzały, okej. To za końcówki trzeba chytać, patrzcie. Ciach, ciach, ciach. Po co mi łańcuchy? O, strzała, ale... Ja mam brać te łańcuchy, czy nie? Dobra, zabierzemy te łańcuchy, wiecie co, bo ja nie wiem, czy one się przydadzą, czy się nie przydadzą. Nie wiem po co. To jest najnowsza wersja Minecrafta w takim razie. Jeżeli są łańcuchy, tylko nie wiem po jakiego grzyba, nie? No dobra, zabierzemy wszystko, okej. Idziemy przed siebie. Tylko, czyli musimy wejść tutaj. Ale mogę wyjść też, okej, super. O, natychmiastowe leczenie mamy, jakbyśmy się z kimś bili. Dobra, to odkładamy to wszystko, co jest takie na wykończeniu. Zabieramy to, co jest nowe. Nówki sztuki, nieśmigane. Te buty też w sumie zabiorę. Chociaż ja mam, Jezu, ja mam tyle tych butów, że masakra. Tą motykę? Nie wiem, ja tą motykę zabiorę, ale nie wiem, po co mi będzie ona. Ale dobra, olać. Tu mamy książki, bo ja tak chcę sobie, żeby, wiecie, mieć jak najwięcej miejsca w tym eku. Dobra, teraz tak, okej. Tutaj mamy co? Co? Tu nic nie ma, musimy przejść dalej, okej. Ej, co jest? A, jestem zablokowany! I'm trapped. No i zarąbiście teraz. No super, jestem, moi drodzy, zablokowany i muszę zejść na dół, okej. Co jest grane? I found the lever. Znalazłem dźwignię? Gdzie dźwignię? Ja coś słyszę. Kogo słyszę, jak tu nikogo nie ma? A tu jest dźwignia, faktycznie. Co to jest? Nie mogę tam wejść. Patrzcie, widzicie to? Taki czarny... O nie, ja się tu zamknę i co się stanie? Ja tu nie wchodzę. Chociaż trzeba chyba wejść. Failed project. Ja nie mogę tego kliknąć. Ja muszę wejść tu się do środka. <gasps> Kolejna potka. A tu? Nie ma. Ej, nie no, ja muszę tu wejść. Dobra, wchodzę. Czemu to się zmieniło? O Boże, Herobrine to jest. I'm going to make... O ja pierdzielę, on ma jakiegoś Golden Knighta. Czy jakiegoś króla jakby jeszcze. Co? Jakie to jest powalone.
Co się stało? Tu mogę wejść? Nie. Tam jest ten herobrine chyba. Nie, moi drodzy, spitalamy stąd. Uciekamy. O, tu jest przejście się otworzyło, zarąbiście. Nienawidzę szkieletów. Kurde, ja się nie mogę uleczyć teraz, ja mam mało życia już. Dawaj, Stefan. Kurde, co uciekasz? O Boże! O Boże! Ja tego nie... O, mam leczenie! Jezu, dobra, ja pierdzielę, gdyby nie leczenie, zginąłbym. Gdzie jest ten szkielet? O, bo co to za król, ty? Ja go nie zabiję. Zabiję jednak. Elo! Ale jestem bogacz. Ale się dobrze gra tą mapkę, moi drodzy. Ej, tu jest, patrz, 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 patrz. O! <laughs> Zbugowana książka. Nie, tych papierków nie podnoszę, walę papier. Jak już mamy książki, to po co mi papier? Okej. Gdzie idziemy? No, nie wiem w ogóle po co mi będą. Po co mi będą te książki? Pa, ile ich jest? Po co mi tyle książek będzie? Do czego one mi będą służyć? Nie wiem, będę je zbierał, no kurde, jak leżą. <laughs> Jak leżą. Jo, mamy w końcu lepszy miecz, patrzcie. Jaki jeszcze na ten. Giga dobry miecz mamy teraz, ale dobrze. Coraz, coraz lepsi się stajemy, moi drodzy. Coraz to lepsi, dobrze. Ale mnie wciągnęła ta mapa i to tak fest. Boss battle? Będziemy walczyć się z jakimś bossem, moi drodzy. Ale dobra, co jak co, to sobie zostawimy chyba na następny odcinek, moi drodzy. Tą walkę zostawimy sobie na następny odcinek. Także, moi drodzy, śledźcie wszystkie filmy. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie oczywiście już jutro. Bądźcie na bieżąco i zaraz, zaraz stoczę wojnę, walkę z Boss Battle. Nie wiem z kim nawet, ale z jakimś królem Goldenem, to ten herobrine coś o nim mówił. Dobrze, także trzymajcie się, hej i widzimy się jutro.